Leszku, tylko uważaj na przejściu przy szkole. Grozisz mi?
Grozisz mi?
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. No, I.
I.
M.
M.
I am.
No wiem, I am.
You are.
You are. No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty
Co ja? Co ja?
mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, kurwa! Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
I bo czego to jest odmiana?
No jak czego?
Na jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego.
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego? Tu?
M?
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś.
Bądź z nią ostrożny.
Mam do niej zaufanie.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co? Im teraz kurwa nie miał ręki.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Wiesz, ryba, że Kiler to przede wszystkim twój problem?
Wiem.
Wiesz, co mówi ulica? Że jak chcesz dać komuś po mordzie, to najlepiej policjantowi. Nie odda, bo się boi.
Nie się boi, tylko nie może, bo paragrafy nie pozwalają.
Właśnie. Od tej pory, ryba, masz mieć w dupie paragrafy.
Mogę?
Musisz. Bo Kiler jest nam potrzebny jak sukces. Nie dlatego, że zabił kilku łajdaków, to to akurat wszystkim wyszło na dobre. Ale dlatego, bo ilość killerów w więzieniu musi się zgadzać.
No.
Bo ludzie muszą czuć się bezpieczni. No policja musi być szanowana. Musi, ryba. Bo inaczej dupa zbita. Do dzieła. Masz być jak bulterier.
Będę.
Jak wściekły byk.
Będę.
Jak Tommy Lee Jones w Ściganym.
Będę!
No, to śpieszaj.
O! Nowe buty, ojcze. Zamszowe.
Nie, za swoje.
Przecież nie znasz migowego. Tak pokazywał.
I non-stop zgad.
Can I ask your address?
Jaki dres?
Your address.
A, y, to nie jest dres, to zamszyk.
<laughs> Oh no, address. Address.
Nie, nie, znaczy, no, zamszyk. Zamszyk. Zamszyk.
Jaka grupa zawodowa cieszy się?
Tylko debile się cieszą.
Cieszy się największym zaufaniem.
Dopiero po jakimś czasie moja żona przypomniała sobie, że nie wywołała filmu z tej bajkowej wycieczki. Okazało się, że jest tam kilka zdjęć, które nie oni robili. Tylko trzej miejscowi murzyni, którzy włamali się do nich pierwszego dnia. Na tych zdjęciach ci murzyni wsadzali sobie ich szczoteczki do zębów w dupę. A oni potem przez cały miesiąc tymi szczoteczkami myli zęby.
Nikt nie otwiera tych drzwi.
Dlaczego?
Bo tam jest zamknięty Rambo.
A kto to jest Rambo?
Nie twoja sprawa, Bambo. Czy to jest kurwa jasne, żołnierz? Wróć! Czy to jest jasne? No.